Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałbym dzisiaj omówić taki temat. Mamy okres zimowy, wyjazdy na narty to taki czas, gdzie może nas zaskoczyć aura i wtedy rzeczywiście, żebyśmy nie byli zaskoczeni na drodze, musimy być przygotowani odpowiednio. Chciałbym omówić i pokazać dość specyficzne łańcuchy. Łańcuchy, które są dedykowane do najnowszych modeli Forda Transita. Niestety nie możemy założyć typowych łańcuchów do tego modelu samochodu, więc wszystkie samochody kempingowe zbudowane na podwoziu Forda Transita mają ten sam problem. Konwencjonalne łańcuchy nie dadzą się założyć ze względu na bardzo niewielką odległość między oponą a kolumną McPhersona. Proszę zobaczyć, tutaj na tym zdjęciu widać łańcuch, który byśmy założyli od wewnętrznej strony koła, uderzałby o kolumnę McPhersona, więc w związku z tym nie możemy założyć, tak jak wspomniałem, łańcuchów konwencjonalnych. Więc mamy przygotowane przez firmę König łańcuchy dedykowane do konkretnego modelu samochodu. Właśnie takim samochodem jest Ford Transit i Ford Transit Custom. Aby rozwiązać ten problem tych naszych wyjazdów zimowych, udało nam się pozyskać taki produkt. Jedynym producentem łańcuchów dedykowanych do Forda Transita jest niemiecka firma König i rzeczywiście udało nam się pozyskać ten produkt. Mamy go na półce, więc tych miłośników białego szaleństwa, którzy wybierają się w Alpy, powiedzmy, czy nawet w polskie góry, do Czech, gdzie wymagane jest posiadanie łańcuchów w okresie zimowym, zapraszamy, bo myślę, że nie wszyscy oferują ten typ łańcuchów, nie wszystkie firmy posiadają w swoim asortymencie. Nie są to najtańsze łańcuchy, to prawda. Komplet łańcuchów do Forda Transita 2016 wzwyż to koszt 2400 zł. Biorąc pod uwagę średnie ceny łańcuchów na rynku, rzeczywiście możemy powiedzieć, uznać, że są to dość drogie łańcuchy, jest to dość drogie rozwiązanie. Natomiast jest to zupełnie inny, w innej technologii wykonany łańcuch, znacznie droższy i to jest nowatorska technologia rzeczywiście, to jest nowość na rynku. Nie bardzo, szczerze mówiąc, mamy wyjście, jest to jedyny produkt, który obsłuży nam Forda Transita. Ta wartość, czy jest wysoka, czy niska cena, to jest zawsze pojęcie względne. No, biorąc pod uwagę wartość pojazdu i tego, jakie szkody możemy zrobić we własnym pojeździe, to myślę, że ta cena jest akceptowalna. Zapraszam serdecznie tych, którzy będą poszukiwali łańcuchów do samochodów kempingowych na Fordzie Transicie.